Witam Państwa bardzo serdecznie na Wieczornicy Niepodległościowej, by wspólnie uczcić kolejną 103. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. W programie Jak to z tym 11 listopada było? Kilka refleksji o niepodległej w wykonaniu Teatru Kameralnego oraz wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych. Dzień 11 listopada jako rocznica odzyskania przez naród polski niepodległego bytu państwowego i jako dzień po wsze czasy związany z imieniem Józefa Piłsudskiego jest uroczystym świętem niepodległości. Właśnie dzisiaj, po 123 latach niewoli austriackiej, pruskiej i rosyjskiej, obchodzimy 103. rocznicę odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. Po raz pierwszy dzień ten został uznany za święto państwowe ustawą z 23 kwietnia 1937 roku o Święcie Niepodległości, ale uroczyste obchody odbywały się już wcześniej. Niestety, już po 8 latach święto to zostało zniesione, by ponownie powrócić do naszego kalendarza w 1989 roku. Do recytacji fragmentu wiersza Jana Lechonia pod tytułem Piłsudski zapraszam pana Zenona Miszewskiego.
Wielkimi ulicami morze głów urasta i czujesz, że rozpękną się ulice miasta, że Bogu jak groźba położą pod tronem i krzykną wielką ciszą lub głosów milionem. A teraz tylko czasem kobieta zapłacze, aż nagle na katedrze zagrali trębacze. Mariańskim zrazu cichy śpiewają kurantę, a później, później bielą, później amarantę, później bielą się dzielą i krwią, i szaleństwem. Wyrzucają strop radość i miłość z przekleństwem i dławią się wzruszeniem. I płakać nie mogą, i nie chrypią, lecz sypią w tłum radosną trwogą. A ranek, mroźny ranek w tłum radosną trwogą. A konie, konie walą w ziemię kopytem. Konnica ma rabaty pełne galanterii, lansjery, bohatery, czołem kawalerii. Hej, kwiaty na rabaty żołnierzom do dłoni. Katedra oszalała, ze wszystkich sił dzwoni. Księża idą z katedry w czerwieni i złocie. Białe kwiaty padają pod stopy piechocie. Szeregi za szeregiem, sztandary, sztandary! A on mówić nie może. Mundur na nim szary.
W okresie międzywojennym określenie daty odrodzenia Rzeczpospolitej Polskiej pozostawało kwestią dyskusyjną. Wątpliwości nie budził jej symboliczny charakter, bowiem nie sposób było wskazać jednego wydarzenia przesądzającego o wskrzeszeniu polskiej państwowości. Wybór daty Święta Niepodległości wiązał się z zakończeniem I wojny światowej w wyniku podpisania rozejmu w Compiègne 11 listopada 1918 roku. W tym samym czasie Rada Regencyjna, organ władzy zwierzchniej Królestwa Polskiego, przekazała władzę wojskową i naczelne dowództwo wojsk polskich Józefowi Piłsudskiemu. 3 dni później Rada powierzyła mu także władzę cywilną. Przyszłemu naczelnikowi państwa podporządkował się tymczasowy rząd Republiki Polskiej w Lubinie pod przewodnictwem Ignacego Daszyńskiego. W utworze Heleny Bodzeńskiej Modlitwa za Polskę pan Krzysztof Szulejko.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, Boże, Ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i morzu krwi skąpaną. 100 lat znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi pogardą kamieni, Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może. Twoja opatrzność złe w dobre przemieni. Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosimy z głębi duszy, Panie. Ojcowskie ku nam wyciągnij ramiona.
Pierwszy raz odzyskanie niepodległości powszechnie upamiętniono 14 listopada 1920 roku. Wcześniej nie było to w pełni możliwe ze względu na toczące się walki o kształt granic i byt Rzeczypospolitej. W latach 1919-1936 obchody odzyskania niepodległości odbywały się jak zwykle w pierwszą niedzielę po 11 listopada i miały charakter wojskowy. W całym kraju odbywały się wówczas rewie wojskowe, msze święte za ojczyznę i uroczystości państwowe. W Belwederze zaś organizowało ceremonię wręczenia orderów Virtuti Militari za męstwo okazane w walce o wolność. W utworze Adama Asnyka Miejmy nadzieję pani Ania Zych.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża.
Jednak dopiero w 1926 roku dzień 11 listopada formalnie uznano za datę odzyskania niepodległości. Ogólnik wydany przez prezesa Rady Ministrów Józefa Piłsudskiego ustanawiał ten dzień wolnym od pracy w administracji rządowej. Od tamtej pory marszałek Piłsudski co roku na Placu Saskim w Warszawie, nazwanym jego imieniem, w 10. rocznicę odrodzenia dokonywał przeglądu pododdziałów wojsk i odbierał defiladę. W dwudziestoleciu międzywojennym 11 listopada w charakterze święta państwowego celebrowany był jedynie dwukrotnie, w 1937 i 1938 roku. W czasie II wojny światowej obchodzenie święta niepodległości było zabronione. Pamięć jednak kultywowano konspiracyjnie, głównie w ramach działań małego sabotażu. Na murach miast pojawiały się okolicznościowe napisy, a w miejscach o trwałej symbolice narodowej składano wieńce i mocowano biało-czerwone flagi. Po wojnie Krajowa Rada Narodowa ustawą z 22 lipca 1945 roku o ustanowieniu Narodowego Święta Odrodzenia Polski uczyniła świętem państwowym 22 lipca, rocznicę ogłoszenia manifestu Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego w 1944, jednocześnie znosząc Święto Niepodległości.
Aż do 1989 roku celebrowanie 11 listopada groziło represjami aparatu komunistycznego PRL. Odbywały się jednak patriotyczne manifestacje, uznawane za nielegalne zgromadzenia. Święto Niepodległości, obchodzone 11 listopada, zostało przywrócone przez Sejm Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej ustawą z 15 lutego 1989 roku pod nazwą Narodowe Święto Niepodległości. Z kolei 11 listopada 1997 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej podjął uchwałę głoszącą między innymi: Ta uroczysta rocznica skłania także do refleksji nad półwieczem, w którym wolnościowe i demokratyczne aspiracje Polaków były dławione przez hitlerowskich i sowieckich okupantów, a następnie obcą naszej tradycji, podporządkowaną Związkowi Radzieckiemu komunistyczną władzę.
Polacy przebyli długą i trudną drogę do wolności, dzięki której pomimo zaborów i okupacji udało się zachować naszą tożsamość narodową, język i tradycje, a po wielu latach walki uzyskać niepodległość. Wolna Polska, która jest dziś dla nas oczywista, nie byłaby możliwa bez wielu lat walki, nie tylko zbrojnej. Dziś tą drogą kroczymy nadal, lecz może w innym wymiarze. Pamiętając o poświęceniu wielu pokoleń Polaków, którzy oddali swoje życie po to, byśmy my mogli żyć w wolnym kraju w sposób godny Polaka. Dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli wraz z nami upamiętnić tę rocznicę.
Dziękujemy Teatrowi Kameralnemu, a skoro trudem i znojem mamy już tę niepodległą, to czas na świętowanie. Zapraszam wszystkich Państwa do wspólnego śpiewania i życzę miłego wieczoru.